Dzisiejszy wieczór to moment, który wielu z nas wyobrażało sobie od dawna. Nasza studniówka.
I to jest taka uroczystość troszkę dziwna, bo z tych przemówień wynikało, że coś się kończy, a w zasadzie przed wami taki maratonik trzymiesięcznych przygotowań do egzaminu, który dla was jest bardzo ważny. Spotkamy się na studniówce, czyli umownie 100 dni przed maturą. No i 2/4 klasy z naszej szkoły spotkały się, żeby świętować właśnie co? To, że do matury zostało <laughs> umowne 100 dni albo koniec wolności i czas intensywnego uczenia się, przygotowywania.
Były chyba 4 miesiące, po 3 razy w tygodniu przygotowań poloneza po 3 godziny.
Wbrew pozorom to było bardzo fajnie, bardzo sobie dobrze radziliśmy. Oczywiście było dużo prób, ale wszyscy byli zgrani, więc myślę, że finalnie wyjdzie bardzo dobrze.
Myśli pan, że ta studniówka to taki realny ostatni dzwonek, że te przygotowania do matury są na już właściwie mecie, prawie że?
No tak sądzę. To jest rzeczywiście ostatni dzwonek, żeby się opamiętać. <laughs> Do niektórych dochodzi to, że już ostatni czas, żeby powtórzyć materiał. Tak, myślę, że tak. Myślę, że to jest taki świetny przełom przed feriami tym bardziej, żeby pomyśleć sobie, dobra, zabawię się i luty, marzec, kwiecień będę się uczyć. To całkiem dużo czasu.
Każdy czuje to troszeczkę inaczej, ale z pewnością ludzie z mojego kręgu obawiają się troszeczkę.
Tak szczerze to w ogóle tego nie odczuwam, nawet jeszcze przygotowań, że tak powiem, większość nie zaczęła, raczej nie ma takiej presji narzuconej w tym roku, tak mi się wydaje.
To czego życzymy uczniom na te ostatnie 100 dni do matury?
Świadomości, że jeżeli chcą osiągnąć bardzo dobry wynik, to muszą bardzo dużo pracować. A dzisiaj życzymy im dobrej zabawy.
Na pewno cierpliwości i mocnej psychiki w ramach przygotowań do matury.
Po prostu, żeby nam wyszło wszystko, czego sobie życzymy, żebyśmy spędzili te 100 dni tak, jak chcemy. Myślę, że większość chce na nauce, ale takiej bez nerwów.
Młodziaki z ULO w mieście Słubice bawią się dzisiaj we wsi chłopcy w lakierkach i w garniturach, dziewczyny w szpilkach, sukniach, fryzurach. Sukces matury widzę na licach.